Cześć maniacy spawania! Dziś sprawdzamy dla Was popularną przyłbicę z Lidla marki Parkside, która na pierwszy rzut oka prezentuje się całkiem nieźle. Niestety już na starcie po otwarciu opakowania okazało się, że przednia szyba chroniąca filtr była ubrudzona, a baterie rozładowane. Zważywszy na bardzo niską cenę, zakup tej przyłbicy może być ciekawą propozycją, o ile pozytywnie przejdzie nasze testy. Materiały, z których została wykonana skorupa, nie są najlepszej jakości, ale w tej cenie nie spodziewaliśmy się czegoś innego. Waży dokładnie 645 gramów, czyli niespodziewanie dużo, do czego prawdopodobnie przyczyniły się baterie zasilające przyłbicę. Na głowie co prawda daje możliwość regulacji tak, aby przyłbica znajdowała się bliżej lub dalej od twarzy. Niestety czynność ta nie należy do najprostszych, ponieważ konieczne jest niemal całkowite odkręcenie go od skorupy przyłbicy. Samo nagłowie nie zapewni również wygody noszenia. Przeciwpotnik jest cienki, a z tyłu sam plastik będzie się wbijał w głowę spawacza. Przednia szyba ochronna mocno odstaje od skorupy przyłbicy, przez to po odłożeniu jej na stół będzie podatna na zarysowania, a sama przyłbica może stoczyć się ze stołu. Szyba chroniąca filtr jest spora, niestety czuć w dotyku, że wykonano ją z kiepskiego tworzywa. Cena zapasowej w sklepie internetowym Lidla to 35 zł. Biorąc pod uwagę jakość, jest stanowczo za wysoka. Cechą charakterystyczną tej przyłbicy jest lampka LED, którą możemy włączyć, wyłączyć lub ustawić automat, który będzie kontrolować jej stan w zależności od warunków oświetleniowych panujących w miejscu naszej pracy. Mówiąc po ludzku, jest to tak zwany czujnik zmierzchu. Sama lampka co prawda jest i działa, natomiast patrząc na ilość światła, jakie dostarcza, wydaje się totalnie zbędna. Wygląd wyglądem, ale jaką daje ochronę? Oczywiście sprawdziliśmy to dla Was. Na początek filtr. Jak zapewnia producent, jego technologia to True Color, ale patrząc na ilość przepuszczanego światła oraz zielonkawą poświatę, nie bralibyśmy tego za pewnik, chyba że jest to jakaś wczesna wersja tej technologii. Filtr ma wymiary 92 na 42 mm oraz posiada dwa sensory. Klasy optyczne z normy EN379 to 3 jedynki i dwójka. I tutaj musimy uwierzyć producentowi na słowo. W opcji spawania moc filtra jest regulowana w zakresie od DIN 9 do DIN 13, w opcji cięcia od DIN 5 do DIN 9. Czułość i czas opóźnienia regulowana jest za pomocą małych pokręteł. Aby przyłbica nie przyciemniała się w trakcie szlifowania, należy przekręcić zewnętrzne pokrętło na opcję Grind. Poczujemy przyjemne kliknięcie, które potwierdzi, że ustawiliśmy nasze pokrętło w prawidłowej pozycji. Wracając do filtra, posiada dwie wymienne baterie słusznych rozmiarów, jak na przyłbicę spawalniczą. Aby go zdemontować, wystarczy, że przesuniemy dwa zaczepy na bok. Naszym zdaniem cały panel służący do regulacji jest bardzo prosty, niestety nie do końca przemyślany. Pokrętła i guziki są na tyle małe, że uniemożliwiają regulację parametrów w rękawicy spawalniczej. Jeśli chodzi o średni czas reakcji filtra, to byliśmy przygotowani na najgorsze, ale tu po raz pierwszy zaskoczenie. Ustawiając czułość filtra na maksymalną wartość, wywołaliśmy zaciemnienie 5 razy, za każdym razem sczytując wynik. W tym przypadku średni czas zaciemnienia to 320 mikrosekund.
Sprawdziliśmy również ochronę przed temperaturą. Umieściliśmy na przyłbicy dwa czujniki, standardowo jeden na zewnątrz, drugi wewnątrz. Na obu przed rozpoczęciem testu sczytujemy tę samą temperaturę. Po nagrzaniu przyłbicy od zewnętrznej strony do 100 stopni Celsjusza zatrzymujemy wyniki na ekranie. Jak widać, różnica pomiędzy stronami wynosi 45,7 stopnia Celsjusza, a wynik poniżej 50 stopni oznacza, że przyłbica zapewnia kiepską ochronę termiczną. Na koniec z pomocą spawomira sprawdziliśmy, co z dymami spawalniczymi. Ustawiliśmy 120 A na spawarce, usmażyliśmy 3 elektrody o średnicy 3,2 i jak widać, twarz spawomira pozostała nieskazitelnie czysta. I tu punkt dla przyłbicy. Niestety po jej umyciu czar prysł. Okazało się, że temperatura trwale uszkodziła skorupę. Czas na podsumowanie. Przyłbica jest tania. Zapłaciliśmy za nią jedyne 149 zł. Nowoczesny design sprawia, że może się podobać. Ma lampkę LED, co dla niektórych będzie atutem. Ale co z tego, skoro nie chroni nas odpowiednio? Lampka LED świeci tak słabo, że praktycznie nie daje światła. Cena przedniej szybki ochronnej powala na kolana. I niestety po naszych testach przyłbica nie wygląda już tak ładnie. Mamy nadzieję, że test spełnił Wasze oczekiwania, a jeśli chcecie więcej, piszcie. Na nas przyłbica Parkside nie zrobiła dobrego wrażenia. Grzegorz uważa, że mucha siada, a dobrze wiecie, na czym muchy siadają najchętniej.